Widzowie, nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście. Wczoraj doszło do dewastacji samochodu. Komuś przeszkadzało, że kupiłem nowy samochód. Wziął po prostu kawałek cegłówki, jak widzieliście, albo jak nie widzieliście, to będziecie tutaj widzieć gdzieś zdjęcia. Ktoś przerysował mi całą prawą stronę na drzwiach. Nie wiem, kto to był. Pomyślałem, że nagram o tym odcinek, bo jest to po prostu nie do pomyślenia, jak można być taką, za przeproszeniem, mędą, takim dziadem, który nie potrafi uszanować czyjejś po prostu własności i idzie z kamyczkiem i rysuje czyjeś drzwi. Ludzie, zastanówcie się, co robicie. Nie mówię to do was, widzowie, ale do tych innych, którzy to albo kiedyś zrobili, albo zrobią. Słuchajcie, mi na ten samochód nikt nie dał. Ja oszczędzałem na ten samochód ponad 10 lat. Oszczędzałem 10 lat na samochód, zarobiłem to swoimi rękami, zapierdalając, za przeproszeniem, ciężko w soboty, w weekendy, wstawanie o 4:00. Ten, kto mnie zna, to po prostu wie, jaki jestem, wie, ile czasu spędzam w pracy. Szkoda słów. Nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co mam o tym myśleć. No po prostu paranoja jakaś. Człowiek raz w życiu kupi sobie coś, co sprawia mu przyjemność. Słuchajcie, wybieramy się zwłaszcza teraz do Polski. Myślałem, że pojadę z czystą głową na odstresowanie się i tak dalej, a jednak gdzieś tam będzie w głowie ta myśl, że po prostu prawe drzwi są porysowane. No nic, stało się. Gdybym widział to na własne oczy, to nie wiem, czy dzisiaj bym nagrywał kolejny filmik. Nie wiem, jakby to się skończyło. Ja jestem osobą, która zazwyczaj jest spokojna, ale jeśli już coś się wydarzy, to naprawdę jestem osobą, wtedy jestem osobą złą. Mam nadzieję, że nigdy na nikogo nie trafię, na tą osobę, która coś podobnego będzie robić. Może nawet nie w moim aucie, ale w innym aucie. Po prostu nawet nie będę czekał. Człowiek jest wtedy taki wkurzony, a zwłaszcza, że przeżył to na własnej skórze. No brak słów. Ludzie. Nie wiem. Zazdrość, nienawiść do innych osoby. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jeśli się kogoś <laughs> nienawidzi, to się po prostu z nim nie rozmawia. Jeśli się kogoś nie lubi, to się na niego nie patrzy. Ale żeby, nie wiem, rysować komuś samochód, co to przyniesie? Mnie najprawdopodobniej wyniesie to kilkaset euro, ponieważ będę musiał dodać do spoilerowania. Nie są to bardzo głębokie rysy, no ale szkoda. Samochód był nowy.
Mam nadzieję, że nie będzie widać tego. Mam umówionego już kolegę. Jadę teraz umyć samochód. Pokażę Wam to wszystko może jeszcze raz na filmiku. Jadę umyć samochód. Kolega oceni, czy da się to zrobić, czy nie. A jak nie będzie się dało tego spolerować, no to po prostu drzwi do lakierowania. No nic. Jeśli ktoś by był ciekawy, pewnie zapyta, dlaczego nie jest z autokasko. Owszem, z autokasko mogę to zrobić. Autokasko, tak to się nazywa, full kasko u nas. Mogę to zrobić, jest tak, że jeśli naprawa będzie kosztować 2000 euro bodajże, to wtedy 500 euro ja będę musiał dać ze swojej kieszeni, ale oczywiście, jak to wiadomo, przy następnym roku będzie zaraz podwyżka polisy. Także spróbuję to najpierw zrobić swoimi siłami, nie swoimi siłami, czyimiś rękoma, ale może się uda za kilkaset euro to naprawić. No i wtedy po prostu będę miał jeszcze zniżkę. Tutaj jest tak, że bardziej opłaca się robić takie rzeczy typu, gdyby mi to wyniosło 6, 6,5 tysiąca, 7 tysięcy, nie wiem, uderzenie niechcący przeze mnie i to wtedy takie coś by się opłacało, ponieważ ja bym tylko zapłacił 500 euro. Więc na razie nie chcę tej polisy ruszać. Myślę, że nie będzie źle, jak nie, to zrobię sobie w Polsce. Wiadomo, że samochód już będzie lakierowany. Trudno. Życie. Takie jest życie. Ten, kto już <laughs> przeżył trochę lat, to wie, że no nie jest kolorowo. Wiecie, co jest najgorsze? Chcesz taki samochód, albo nie taki samochód. Jak chcesz coś osiągnąć, kurwa, idź do pracy. Idź. Zobacz, jak to jest wstawać o 3 godzinie rano do pracy. Zobacz, jak to jest pracować w sobotę. Nie jest tak, że człowiek wyjedzie sobie za granicę i te pieniądze ktoś mu daje. Ciężko na to, naprawdę ciężko na to Żona wie, ja wiem. O, uwierzcie, robiliśmy już takie rzeczy tutaj, wyjeżdżając za granicę. Pracowaliśmy tak ciężko, robiliśmy przeróżne rzeczy. Syn również wie, co robiliśmy w 30 urodziny moje. Ludzie, zazdrość. Chcesz do pracy na dwa etaty, jak my żeśmy. Idź, zarób sobie. I mam nadzieję, że tobie, Mendo, na pewno tego nie obejrzysz. A może obejrzysz. Mam nadzieję, że kiedyś tobie też to takie coś się przydarzy, albo może i nawet gorzej. Nie życzę ci tego, ale życzę ci, żebyś poczuł ten ból, jaki ja czuję teraz, gdy wsiadam do swojego samochodu, mimo że ja to zrobię, bo jestem osobą taką, że ja to ogarnę. Ale żebyś poczuł taki ból, albo i nawet i życzę ci wszystkiego najgorszego i nie pozdrawiam cię, ale swoich widzów. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Pozdrawiam ja, bez Monia, ale kolejny odcinek będzie z Moniem w klatce. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.
Sprawa oczywiście zgłoszona na policję, tylko <laughs> to wygląda tak, że pewnie wiecie. Policja spisała ten cały protokół, bo to najbardziej chodzi o to, żeby było potrzebne do ubezpieczalni. I przyjdzie pewnie list, że nie mogą znaleźć osoby, która to zrobiła i że sprawa jest oddalona i tak wygląda sprawa, jeśli chodzi o policję w Niemczech. Oni potrafią łapać za osoby, które używają telefon w samochodzie, tak jak na przykład mnie, dostałem jeden punkt za to, a za takie sprawy no, po prostu nawet się za to nie biorą, siedzą na biurku i sprawa się kończy. Nie wiem, czy będzie widać, ale wydaje mi się, że widać, także zobaczcie, widzowie. O, teraz będzie widać. Są takie rysy plus 2x, żeby było wiadomo, że to mój. I do tego tutaj. A więc całe te drzwi. No nic. Jadę do kolegi. Zobaczymy, może uda się zrobić. Zobaczymy, co na to powie, a jak nie, to będę próbował w Polsce, bo i tak jedziemy za kilka dni do Ustki. Także <laughs> relacje będziecie mieli. W ogóle nie wiem, czy puszczę ten odcinek, ale wydaje mi się, że puszczę.